Witam, jak doładować kartę Orange w Egipcie? Przychodzicie do salonu Orange, który znajduje się po lewej stronie od wyjścia hotelu Zigal i później trzeba przyjść tutaj i doładować sobie kartę. Bierzecie, na ka-, bierzecie, naciskacie numerek, przycisk Change SIM i na tym to powinno wystarczyć. Później wystarczy zapłacić sto pięć funtów tylko i macie znowu na miesiąc przedłużoną kartę. Pozdrowienia serdeczności, nie zapomnij suba kanału. E, gdzie to wszystko się znajduje, to możecie znaleźć łatwo w Google. W każdym razie na początku tutaj Sheratona, pomiędzy hotelem, na Sheraton Street, pomiędzy hotelem Bella Vista a hotelem Zigal znajduje się salon firmowy Orange. Serdeczności, pozdrowienia, nie zapomnij suba kanału StarTV. Później zostaniecie wezwani do okienka i pani wam wszystko zasili. Najlepiej płacić funtami, bo dolarami się nie, trochę bardziej nie opłaca. A chętnie przyjmują funty. Hej, siema.